Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę ojca? Mówią mu: Ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie. Kochani moi, ta dzisiaj dłuższa trochę liturgia słowa nas ma wprowadzić w zrozumienie postaci proroka. Trochę żeśmy o tym mówili w niedzielę, mówiąc o tym, kim był i kim nie był Jan Chrzciciel. No właśnie, więc kim jest prorok? Kim jest prorok? To słowo stało się bardzo powszechne, bo o prorokach mówimy zazwyczaj w odniesieniu do kogoś, kto w jakiś sposób trafnie przepowiedział przyszłość. Nie jest ważna natura tej trafności. Może być tak, że ktoś przepowiedział przyszłość, bo takiemu Pan Bóg natchnienie zesłał, że to się wydarzy i on już wie. Ale równie dobrze mówimy o proroku w kontekście kogoś, kto jest tak uważnym, dobrym obserwatorem, że dostrzega w rzeczach, które dzieją się teraz, już ślady, jakieś symptomy przyszłych dalekosiężnych konsekwencji. Jego wiedza stąd się bierze. I to też mówimy, że jest prorok. Generalnie chodzi o to, że prorok widzi przyszłość. Wojciech Czaplewski w takiej książce Filozofia z przyległościami, skrypcik szkolny dla użytkowników mózgu, tak się nazywa ta książka, on to bardzo trafnie określił, że mędrzec jest posiadaczem prawdy, bohater ją realizuje w historii, filozof jej szuka, a prorok ją przepowiada. No właśnie, to tak kto patrzy w przyszłość, ten jest prorokiem.
Nie jest to do końca prawda, jeśli chodzi o Pismo Święte. Prorocy w Piśmie Świętym nie zawsze, a nawet stosunkowo rzadko mówią o przyszłości. Prorocy w Piśmie Świętym bardziej mówią o teraźniejszości, o tym, co się dzieje teraz. Prorok to dosłownie ktoś, kto przemawia w czyimś imieniu. Bardziej herold, posłaniec, jakiś goniec. Oczywiście w Piśmie Świętym przemawia najczęściej w imieniu Pana Boga, ale w przypadku Balaama, o którym żeśmy słyszeli w pierwszym czytaniu, jest trochę inaczej. On zostaje wynajęty do tego, żeby przyjść i przekląć Izraelitów. Ma przyjechać, ma popatrzeć na tych Izraelitów, gdzieś stanąć na jakiejś górze, popatrzeć na ich obóz i powiedzieć, co im się stanie i jakie tam klątwy na nich spadną i inne złe rzeczy, jeśli tylko się odważą zaatakować Moabitów. I nie chodzi tu wcale o przyszłość. Może się tak wydawać, że coś im się stanie w przyszłości. Nie. To ta jego funkcja, to co ma zrobić, to raczej przypomina ważenie bokserów przed walką. Nie wiem, czy ktoś widział, jak to przebiega, jak właśnie wychodzą bokserzy tam dzień wcześniej przed walką na wagę, żeby sprawdzić, czy to ta sama kategoria wagowa, ale w tym całym, to jest cały teatr, to tam się dzieje po prostu jak dobre przedstawienie, bo oprócz tego, że oni wstają na wagę, to oni próbują zdobyć przewagę psychologiczną nad przeciwnikiem. Tam się szczerzą do siebie, prężą muskuły, pokazują, jacy to nie są silni, patrzą sobie głęboko w oczy, tak jak w podstawówce, nie? Że kto pierwszy mrugnie, ten przegrał. No i próbują w jakiś sposób siebie nastraszyć, próbują jakoś tam wpłynąć, sobie dodać animuszu, trochę odebrać tego animuszu przeciwnikowi, po to, żeby osiągnąć przewagę psychologiczną. I właśnie to ma zrobić Balak. Ma wypowiedzieć to przekleństwo nad Izraelitami po to, żeby oni się trochę przestraszyli, żeby Moabici osiągnęli taką przewagę psychologiczną. I oczywiście to zadanie, żeby wypełnić, to prorok musi być postacią nietuzinkową. Prorok musi być kimś wyjątkowym. Do tej misji pierwszego z brzegu człowieka wziąć nie można. Jakie cechy musi mieć więc prorok? Myślę, że proroka takiego z krwi i kości całkiem trafnie opisała nasza noblistka ostatnia, Olga Tokarczuk, w Księgach Jakubowych. Ona tak pisze o proroku. Żaden prorok nie może być swój. Musi być w jakiś sposób obcy. Musi przyjść z obcej ziemi, pojawić się ni stąd, ni zowąd, wydać się dziwny, niezwykły. Musi go owiewać tajemnica, musi stąpać inaczej, mówić inaczej. Najlepiej by było, gdyby pochodził z miejsc niewyobrażalnych, stamtąd, skąd przylatują egzotyczne słowa, niesmakowane potrawy, niewąchane zapachy, mirra, pomarańcze.
Ale i to nie jest prawdą do końca. Prorok musi być także i swój. Najlepiej niech ma kroplę naszej krwi. Niechże będzie dalekim krewnym kogoś, kogo mogliśmy znać, ale już zapomnieliśmy, jak wygląda. Bóg nigdy nie przemawia przez sąsiada, przez tego, z którym kłócimy się o studnię. No i tak jest, faktycznie tak jest. Jak są rekolekcje, no to ojcowie jezuici zapraszają rekolekcjonistę z Wrocławia. Trochę musi być swój, no bo tak samo też w sutannie przychodzi, też duszpasterstwa akademickiego, też po polsku mówi, ale musi być też trochę obcy. Musi być nie stąd, żeby łatwiej mu było powiedzieć pewne rzeczy. I faktycznie Baalam spełnia wszystkie te kryteria dobrego proroka. Jest obcy. Mieszka nad rzeką, mieszka w Petor nad rzeką w kraju Ammawitów. Około 500 kilometrów od Moabu. Szmat drogi. Jeszcze dla ludzi, którzy się poruszali pieszo czy na osiołku, no to kilka tygodni drogi. Ale jednocześnie jest swój, bo Balak go zna, bo o nim słyszał, bo rozmawia z tymi książętami, czyli muszą mieć wspólny język, bo tak samo rozumieją misję proroka, czyli muszą mieć wspólną kulturę. Mają wiele rzeczy, które ich łączy. Jednocześnie jest obcym, ale jednocześnie jest swój. Jest coś w nim niesamowitego, skoro król go każe ściągnąć z tak daleka. Ale jest też coś zwyczajnego, bo jest normalnym człowiekiem. Też chodzi spać, też wstaje rano, tak samo może czegoś nie wiedzieć. Jednym słowem, wykapany prorok. Dokładnie tak, jak być powinno. Ale czy na pewno? W postaci proroka Balaama uderza jeden szczegół, który do tego portretu proroka za bardzo nie pasuje. Prorok jest pośrednikiem. To, co żeśmy mówili w niedzielę. Prorok ma być narzędziem. A Balaam sam wykazuje inicjatywę. On jest takim prorokiem dość interesownym. Takim prorokiem, który jest dość mocno skupiony na sobie samym. I trzeba dodać do tego, że jeszcze jest próżny na dodatek. Dlaczego mówię, że jest próżny? Zwróćcie uwagę, moi drodzy, to jest może szczegół, ale to jest szczegół wiele mówiący. Przychodzą do niego ci książęta, jak żeśmy słyszeli w pierwszym czytaniu, przychodzi poselstwo i Bóg pyta się w nocy Balaama tak. Cóż to za mężowie są u siebie? A co odpowiada Balaam? Balak, syn Sipora, król Moabitów, przysłał do mnie wiadomość. No ludzie, nie o to pytał Pan Bóg. Pan Bóg pytał się, kto leży u ciebie w domu, co to za mężowie są. No ale jak król po mnie posłał, no szkoda się nie pochwalić, nie? Od razu tutaj morale wzrasta, poczucie własnej wartości. Król po mnie posłał. To nieważne, co tam jakiś plebs leży gdzieś tutaj u mnie na sianie w domu, nie? Król po mnie posłał.
Nie? Widzisz, Panie Boże, król, sam król. To jest Balak, tak się zachowuje. I dalej nie jest lepiej. Może nas dziwić ta scena. To jest przedziwna scena, jak Pan Bóg każe Balakowi iść jednak do tego Izraela. I tam jest takie zdanie, Pan Balak wstał, poszedł i rozpalił się gniew Pana Boga na Balama, że poszedł. No to ma iść, czy ma nie iść? Spełnia to, co Pan Bóg mu kazał, czy nie spełnia? Moi drodzy, cały szczegół szkopuł polega na szczegółach. Bóg kazał Balamowi wstać i iść od razu, a co zrobił Balaam? Położył się spać. I dopiero rano wstał i poszedł. Bóg kazał Balamowi iść. A co robi Balaam? Wsiada na osiołka, żeby sobie pojechać. No 500 kilometrów nie będzie dylać przecież na piechotę. No, jak król po mnie posłał, no trzeba się szanować. Trzeba się wyspać, trzeba sobie wygodnie pojechać do tego Moabu. No on jest kimś, no jest prorokiem, przynajmniej w swoich oczach. Starożytni komentatorzy Pisma Świętego, rabini, mówią o tym, że Pan Bóg pozwolił Balamowi iść tylko fizycznie, a na miejscu miał być jego narzędziem. A Balaam poszedł cały, poszedł fizycznie, ale poszedł też duchem, poszedł też swoją psychiką i zgodził się na to, żeby przeklinać Izraela. On był tym prorokiem, który wie lepiej. On wie lepiej, on wie po swojemu. On ma swoje ścieżki i on po prostu tak będzie najlepiej, ja to wiem z całą pewnością. I tutaj docieramy do tej słynnej sceny, kochani, z oślicą. Na drodze Baalama staje anioł pański z obnażonym mieczem, który ma go powstrzymać. Jest taki obraz młodego Rembrandta przedstawiający tą scenę właśnie oślicy Baalama. Bardzo ciekawy. Na pierwszym planie widać proroka Baalama, który ubrany w drogie, kosztowne, pełne złota szaty kapłańskie jedzie na tej oślicy. Ta oślica jest obładowana jakimiś księgami, zwojami, świadectwem jego mądrości, świadectwem tego, że zgłębiał pisma. No i on w ręku tam ma tą pałkę i się zamachuje na tego biednego osiołka, który gdzieś tam pod nim jest. I to jest pierwszy plan. A na drugim planie stoi anioł. I te postacie są bardzo różne, bo Balaam jest ubrany w złote szaty, anioł w bardzo skromną białą suknię. Balaam ma zdobne buty, jedzie na ośle, anioł jest bosy. Ten ma taką twarz zaciętą, anioł ma taką twarz niebywale spokojną.
Natomiast jest coś, co ich bardzo upodabnia. Jeden i drugi w dokładnie tym samym gestem wznoszą prawą rękę. On jest skopiowany, tylko że Balaam trzyma w ręce drewnianą pałkę, a anioł trzyma obnażony ostry miecz. Wydaje mi się, że artysta bardzo trafnie ujął to, o co chodzi w tej scenie. Mimo całego tego przepychu, tego całego złota, mimo tego, że Balaam miał ogromne mniemanie o sobie, to tak naprawdę to, co jest w stanie zrobić, jest nic nie warte. Bo on może by mógł parę siniaków temu osiołkowi tą pałką zrobić, ale jakby mu przyszło stanąć do walki, to z tym drewienkiem niewiele by zdziałał. Z kolei anioł pański ma tylko jeden cel – działać w imieniu Boga. Ale ta broń, którą trzyma, ona jest naprawdę niebezpieczna. Nią można naprawdę krzywdę sobie zrobić. Balaam jest faktycznie prorokiem, bo wypełnia, chociaż z oporami, wypełnia to, co mu zlecił Pan Bóg. Ale jest też prorokiem fałszywym pod pewnymi względami, bo bardziej zależy mu na swojej sławie, na prestiżu, na jakiejś osobistej chwale, niż na misji, którą ma wypełnić. I właśnie przez to wydaje mi się, że Balaam jest taką postacią, która naprawdę, w której każdy z nas może się odnaleźć. Jeżeli jest jakaś postać w Piśmie Świętym, która by lepiej pasowała do nas dzisiaj, nie wiem, może jest. Jak dla mnie na dzisiaj to jest naprawdę trafione w punkt. Jesteśmy bardzo do niego podobni, bo z jednej strony wiele w nas dobra, uczciwości, miłosierdzia, współczucia, czułości. Tacy jesteśmy jako ludzie. Teraz idą święta. Myślę, że wielu z nas się dzieli, wielu z nas szuka jakichś możliwości pomocy innym. Są przygotowane jakieś szlachetne paczki, jakieś dary dla ubogich. Myślę, że wielu z nas naprawdę ma otwarte na oścież serca dla drugiego. Ale z drugiej strony jest jakaś cząstka w nas fałszywego proroka, która chce, żeby inni widzieli, jak dajemy tą pomoc, która chce, żebyśmy coś z tego mieli i która chce, żeby może ktoś nas też tak obdarował i nie do końca bezinteresownie to dobro z nas wychodzi. Kochani, to, co w chrześcijaństwie jest chyba najtrudniejsze do zaakceptowania, to to, że nie wszystko zależy od nas. Że w tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, tak naprawdę sami, własnymi siłami z tego nie wyjdziemy. Że zawsze tacy będziemy, po prostu. Tak naprawdę przyjęcie tej prawdy to jest niebywale ciężka sztuka. Jak przypatrzymy się dobrze Ewangelii, to zobaczymy, że właśnie ona jest pełna takich postaci, które próbują coś robić po swojemu.
które próbują układać ten świat na własną rękę, na własny sposób. Piotr, który chce stawiać namioty na górze Przemienienia Eliaszowi, Mojżeszowi i Panu Jezusowi, a w ogrodzie Getsemani wyciąga miecz, bo on tutaj będzie bronił po swojemu Pana Jezusa. Jakub i Jan, którzy chcą z nieba sprowadzić ogień na wioskę, bo ich nie przyjęli. Reszta apostołów, którzy wiedzą lepiej i po swojemu i lepiej wiedzą o tym, że dzieci nie powinny przeszkadzać teraz Panu Jezusowi, a Syrofenicjanka, która ma chorą córkę, powinna się zamknąć i nie ryczeć tak za apostołami, im nie przeszkadzać, nie zakłócać im ich świętego spokoju. I to ciągle wraca w Ewangelii, że Pan Jezus zawsze w takich sytuacjach powtarza jedno. Nie ty masz zbawić świat, tylko ja. To nie twoje zadanie, żeby uczynić ten świat świętym, tylko moje. Ty jesteś narzędziem, niczym więcej. Do Zacheusza, który siedzi na drzewie, mówi: zejdź prędko, Zacheuszu, bo na tym podwyższeniu, na tym drzewie to jest moje miejsce. A ty stój na dole i patrz, jak Bóg umiera na krzyżu. Do Piotra mówi: schowaj swój miecz do pochwy. Czyż nie mają się spełnić słowa Pisma? Moi drodzy, samo zbawienie nie istnieje. Chociażbyśmy nie wiem, jak się starali, chociażbym nie wiem, jak mieli wysokie mniemanie o sobie, nawet gdybyśmy w tym mniemaniu o sobie mieli 100-procentową rację, to i tak samo zbawienie nie istnieje. Zbawia tylko On, zbawia tylko Jezus Chrystus. Wczoraj żeśmy mówili o sprzecznościach i o tym, że w zasadzie chrześcijaństwo ma u swoich podstaw tą największą sprzeczność, jaką jest właśnie wcielenie Syna Bożego. To, że Bóg nieskończony stał się śmiertelnym człowiekiem. Ale mówiliśmy też o tym, że człowiek nie czuje się najlepiej, kiedy przychodzi mu zmierzyć się z taką sprzecznością. I wydaje mi się, że to właśnie tutaj znajduje się taki doskonały poligon doświadczalny do tego, żebyśmy sobie nauczyli może nie tyle radzić, co po prostu żyć z tymi sprzecznościami, które gdzieś nas otaczają. Uznanie, że nie jestem pierwszy, że nie jestem najważniejszy. Przyjęcie tej prawdy, że ode mnie się świat nie zaczął i wielce prawdopodobnie na mnie się świat też nie skończy. Ileż mniej by było kłótni, gdybyśmy słysząc prowokację nie odpowiadali od razu pod wpływem emocji, tylko się zastanowili, czy aby ona nie jest słuszna. Może się zdarzyć tak, że się zastanowimy i powiemy, nie, nie jest słuszna. Ale jak się zastanowimy, to już wiele da. Ileż byłoby mniej zranień, gdybyśmy słysząc krytykę, nie przyjmowali jej od razu jako personalnego ataku, tylko zastanowili się, czy nie jest zasadna.
Może nie, ale warto się zastanowić. Ile byłoby mniej rozczarowań, gdybyśmy słysząc czyjąś radę, nie traktowali jej jako wtykanie nosa w nie swoje sprawy, ale brali ją za dobrą monetę. Ta historia Baalama i jego oślicy nas tego uczy. Żebyśmy nie robili niczego, żebyśmy nie przeżywali całego życia tylko i wyłącznie w oparciu o jakieś swoje widzimisię, o swój pomysł na życie, ale przyjęli to, że mogę nie wiedzieć. Dali się poprowadzić komuś innemu. Dali się wziąć za rękę jak dziecko i po prostu poprowadzić. To jest historia pełna sprzeczności. Nawet jak sobie popatrzymy na tego osiołka, który tam jest, to moi drodzy, już sam osiołek w sobie to jest jedna wielka sprzeczność, bo w Piśmie Świętym osioł jest zarówno symbolem pokory, jak i symbolem rozpusty. A jak sobie weźmiemy nasz polski język, to przysłowie mówi, że ktoś jest głupi jak osioł, ale przysłowie mówi też, że ktoś jest pracowity jak osioł. I tak naprawdę to wszystko jest w nas. Jest w nas potencjał i do tego, żeby być pokornym, i do tego, żeby być rozpustnym. I do tego, żeby być głupim, i do tego, żeby być pracowitym. Od mojego wyboru zależy to, kim się stanę, jednym czy drugim. Istotą tego wyboru jest odpowiedź na to pytanie, kto jest pierwszy w moim życiu, ja czy Pan Bóg? To się może wydawać, moi drodzy, taki kaznodziejski banał, trochę taki komunał. Często, myślę, księża mówią właśnie na kazaniach, że właśnie przypominają świętego Augustyna, jeśli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu w twoim życiu, to wszystko jest na właściwym miejscu. Tylko co to właściwie znaczy? Jak to zrobić? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić. Wydaje mi się, że to jest ogromnie duża praca. Natomiast na zakończenie chciałbym wam opowiedzieć pewną historię, która może wam pomóc zlokalizować, sprawdzić, gdzie ten Pan Bóg w moim życiu jest. Jeżeli byście się postawili w tej samej sytuacji i zachowali się tak jak bohater tego opowiadania, takiej autentycznej historii, to pewnie ten Pan Bóg jest w tej hierarchii bardzo wysoko. A jeżeli nie, no to jeszcze trzeba nad tym trochę popracować, przynajmniej się zastanowić. Mam przyjaciela, który, no przyjaźnię się z nim ponad 30 lat. Naprawdę się znamy jak łyse konie. Niedawno urodziło mu się dziecko. To było dziecko bardzo wyczekane. Wcześniej jego żona kilkakrotnie ciąży nie udało się donosić. Było przy tym mnóstwo stresu. No wreszcie się udało. Ciąża przebiegła z problemami, ale jakoś się udało. Poród był bardzo ciężki, ale taki moment wyczekany, taki moment naprawdę bardzo ważny w ich życiu. No i chwilę po porodzie gruchnęła wiadomość o bardzo jakichś złych wynikach tego dziecka.
Nie znam się na medycynie, więc nie będę wchodził w szczegóły, natomiast no, pojawił się taki cień mocny nad całą rodziną, co to się może wydarzyć. No i pojechałem porozmawiać, trochę porozmawiać z mężem, to niedawna, świeża historia, to czasy covidowe, więc on nie mógł być z żoną, z dzieckiem w szpitalu, tylko siedział sam w domu. Pojechałem z nim porozmawiać, porozmawialiśmy trochę, no i na koniec tej rozmowy wzięliśmy do ręki różaniec, wspólnie żeśmy się pomodlili, no i tak jakoś żeśmy się rozstali. Na drugi dzień do niego dzwonię, pytam się, jak się czuje, czy ma jakieś wieści, co się tam wydarzyło. I mówię do niego, wiesz co, tak mi się wydaje, że ty całą noc to oka pewnie nie zmrużyłeś, bo to taki stres potworny, to jest no, pełny napięcia jesteś i tak dalej. Na co on mówi, wiesz co, nie, spałem jak dziecko. 9 godzin, nawet nie chrapnąłem, nawet mi się na moment powieka nie otworzyła. On mówi, no jak to zrobiłeś, nie? Gdzie ten stres cały? A on mówi, jaki tam stres? Przecież żeśmy się pomodlili. I mówi do mnie tak, jest taka scena w Księdze Królewskiej, jak Dawid zgrzeszył i przychodzi do niego prorok Natan i mówi, wybieraj jaką chcesz karę. Czy ma wojna być z nieprzyjaciółmi, czy coś się tam innego ma stać, czy ma być zaraza w twoim kraju. Wybieraj, królu. I Dawid mówi tak, wybieram zarazę, bo wolę wpaść w ręce Boga niż w ręce człowieka. I mówi, wczoraj żeśmy się pomodlili, ja już wpadłem w te ręce Boga. I co by się nie działo, będzie zdrowe czy chore, będzie łatwo czy trudno, będzie bardzo ciężko, czy może tylko trochę ciężko. Jesteśmy w rękach Boga. Co nam się może stać? To jest, moi drodzy, postawienie Boga na pierwszym miejscu. Żeby nie było tak przyjemnie na rekolekcjach, w sensie, żeby trzeba było coś zrobić od siebie, to zadanie domowe będzie, <laughs> moi drodzy, żeby to tak trochę gdzieś przenieść te rekolekcje też poza Kościół. To, co żeśmy przeczytali dzisiaj, to jest 23 rozdział Księgi Liczb. Historia Balaama. Zapraszam was i zachęcam do tego, żeby sobie w domu przeczytać następny rozdział. To jak się dalej ta historia Balaama rozwinęła, to nam bardzo jutro pomoże. Amen.